Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Aquarius, a to jest Angry Birds Space. Przeszłem to cholerstwo, przeszłem to ten szajs, przeszłem, został mi jeszcze jeden ptak, chuj, przeszłem. Przeszłem to kurewstwo i nie mam zamiaru przechodzić tego jeszcze raz. Jedziemy dalej. Kolejne kurewstwo, które przeszłem za pierwszym razem. Ale dobrze. Bo zwykle to, co jest najłatwiejsze, idzie najwolniej, najtrudniej i jeszcze jakieś przymiotniki. I przysłówki. Żeby nie było. No. Świnia w hełmie, get the fuck. Tylko teraz czy ja se trafię, kurwa, snajper. W Battlefieldzie zajebisty snajper. Tutaj też, proszę państwa, prezentuje swoje umiejętności na najwyższym poziomie. Proszę państwa, to jest Polska! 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 Nie ma lipy! Nie ma hajsora, nie ma dwóch! Chuj, że nie ma. Chuj, że nie ma. Naprawdę mnie aktualnie gówno obchodzi. Obchodzi to, że jest zajawka. I to jest moc. Jebut. I nie ma lipy, poszły w cholerę wszystkie. Jest hajsor, taki fest. Kurwa. Trzy będą trzy. Są trzy, madafaka. Woohoo! I mamy matkę. Dwie matki, dwóch synów. <laughs> W ogóle, zobaczcie sobie, wpiszcie sobie na YouTubie Aleksander Fredro. Wpiszcie tylko baśń o trzech braciach. Jebniecie. Jebniecie, po prostu jebniecie. No, Berserker się sprawdza tutaj. Czy tam Gunzerker? Berserker, sorry. Się myli mi się. Z Borderlands dwójką. Kurwa, ta ciota zawsze musi zostać. Już się burzę normalnie. Ten Gunzerker wam, Berserker tutaj wam powiem działa. Testosteronu pełna krew. Siła. Nie. Jak to było? Testosteronu pełna krew. Siła i cwaniacki blef. Nie wiem, nie oceniajcie. I nie ma hajsora, bo jeszcze udało mi się te tutaj gwiazdunie spieprzyć. To było już osiągnięcie, moi państwo. I nie patrzyłem. Wiem, bo się wkurwiłem. A do tego nie doszłem, bo też się wkurwiłem. Spróbuję pizdolnąć tu.
Ha! Kurwa, zajebałem jednego. Reszta <laughs> se rozkosznie śpi. Spróbuję pizdnąć w to pierdolne TNT. Uda się? Kurwa, nie udało się, bo na cholerę miałoby się udać. Dlaczego miałoby się udać? Przecież tego jest tak dużo tutaj. Kaczuszki, kamyczki, ja pierdolę. Dobra, Wojtuś, nie ma pierdalania się. Nie ma lipy! Kurwa. Dupa, dupa, dupa! I zaś jebłem. To jest to, nie. Nie! Nie! Tu, teraz, tu i teraz! Tu i teraz, panie! Jedziesz na śniadanie! Papanie na śniadanie. Pierdziele. Coś mi się wydaje, że ten level mi przyjdzie przechodzić tak długo jak te poprzednie i pewnie z 1000 razy się znudzę, ale powrócę do tego tylko ze względu na kurwa sentyment. Jebany. My Słowianie wiemy, jak wódka na nas działa. Słowianie wiemy, jak rzeźbić swoje... Nie. Zjemy wszystko to, co mama w garach dała. To jest taż, to jest tak. Gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. To akurat no. Nie, to jest testosteronu pełna krew. Siła. I słowiański zew. Dobra! Nie ma lipy, jedziemy w kosmos. No! No! Jedziesz tą duże TNT dupa! No! Teraz nawrotka i jedziesz! Dobra, co ja żem się tak usrał na to pierdolne TNT, którego i tak nie dostaję. A pieprznę tu, dla jaj. Okej, może być skutkiem ubocznym? Nie! Nie będzie skutków ubocznych, proszę państwa. Oj, niestety nie będzie. Co ja patrzę? Co ja patrzę? <clears throat> A pizdę tu. Skutkiem ubocznym będzie. Tak jest! I jeszcze to poszło w cholerę. Woohoo! Ale nie osiągnęliśmy strategicznego celu, jakim było rozjebanie tego, że TNT, który sam w sobie był epicki. I będą trzy. Nie ma chuja. Nie ma trzech! Jakim prawem? Zostały mi dwa ptaszki. Jakim prawem nie ma trzech? Oni są tak za... Co to jest niby? Mogę wiedzieć? Co to jest to coś? Czarna dziura! Magiczne jądro, które mnie przenosi gdzieś do świata magicznych jąder. <laughs> Magiczne jądro? Czy to... Tak, zgadłem. Nie będę grać teraz tego magicznego jądra, no bo nie będę tutaj wam zanudzał. Jak mówię, zrobię osobny odcinek o złotych jądrach.
Nie ma pierdolania się. Jebut. Pięknie. Pięknie. Nie aż tak pięknie, bo teraz muszę kurwa tak jebnąć. Dupa! My Słowianie tutaj kurwa puszczamy miliardy petard. Do kurwa do Sylwestra 2 dni i nie mogą se nasi Słowianie wytrzymać. Tylko muszą napierdalać tymi petardami już zawsze, żeby pokazać, a i jacy to są Rambo. Kurwa. Dobra, już nic nie będę mówił. Szlag was pewnie trafi od tego mojego pierdolenia ciągłego. Dupa. Dupa! To jest największe zło! Największe zło! Od tej strony nic nie zrobię. Trzeba od tylca jebać! Jebej od tylca, jebej, jebej, jebej! Jebej od tylca. Dobra, jebiemy od tylca. Mam nadzieję, że pizdolne tutaj w miarę rozsądny. TNT chcę, TNT, TNT, TNT. A jeszcze jedna świnia jest, spoko. Oh yeah, motherfucker, będą trzy! Nie ma chuja. Tyle, żem rozpierdzielił, że nie ma chuja. Muszą być trzy. I są trzy, motherfucker! Woohoo! Dobrze, ile mamy czasu? Minutę jeszcze? Coś mi się ciągnie ten czas strasznie. Oh yeah, motherfucker. Teraz tak, teraz tu. Jebut. I matka. Nie wiem, jak ja to zrobię z tą matką. O kurwa, po chuju żem se zrobił! Chwila, spróbuję walnąć tak, żeby walło wszystko od razu. I walnęło teoretycznie. Ale to tylko teoria, panie. Panie Ferdek. Są drogie rzeczy, panie Ferdku. Nie ma opierdalania się. Oh yeah! Między innymi, o to mi chodziło. Dupa, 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 hej! Dupa, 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 hej, hej! I dupa, wie... Koniec czasu, do zobaczenia, do usłyszenia na razie i cześć, czołem, hej, yo, do widzenia.